Słucham?
Cześć. Właśnie się dowiedziałem, że Emily znaleziono nieżywą.
Co? Jak to?
Wiem tylko, że ją znaleziono nieżywą.
Powiedz, gdzie jesteś, to do ciebie przyjadę.
Jestem na Chorzowskiej przed apteką. Przyjeżdżę szybko.
Od kogo dowiedziałeś się o śmierci Emily?
Przechodziłem obok domu Emily i zobaczyłem tłum gapiów i powiedzieli mi.
A co ci powiedzieli?
Została zamordowana.
Zaraz, przez kogo? Chwila. Emily nie chciała się ostatnio z nami spotykać. Chodziła ciągle na te dyskoteki. Może tam się czegoś dowiemy.
Ta dyskoteka nazywa się Katakumba. Jedźmy tam.
No, co teraz robimy?
Może zapytajmy ludzi o nią, może od nich się czegoś dowiemy. Znasz może Emily Belkę?
Tak, znam.
Wiesz o jej zniknięciu?
Nie, a jak to się stało?
Nie wiem. U niej w domu coś się stało, tylko nie wiem nic. Że ona nie żyje tylko.
Aha, ja nie wiedziałam nic o jej śmierci.
Zapytałem się wszystkich ludzi, ale nic nie wiedzą o jej zniknięciu.
Dobra, wychodźmy stąd. Zobaczymy, czego dowiemy się jutro.
Ciekawe, co przydarzy dziś tu. Słucham.
Spotkajmy się dzisiaj na łąkach. Dowiedziałam się czegoś nowego.
Okej.
Dowiedziałam się o nowym mordercy.
Kogo znowu zabito?
Tego gościa z dyskoteki, z którym rozmawiałeś.
Gdzie go znaleziono?
Na łąkach. Chodźmy mówić?
Te sprawy muszą mieć jakiś związek.
Może zapytajmy rodziców Emily, może wiedzą coś o tym chłopaku.
Okej.
Zapytajmy rodziców Emily, może oni wiedzą coś o tym chłopaku.
Ten chłopak tego nie ma żelazowski.
Dobra, ale lepiej nie mów, bo znowu mnie zapraszamy.
Okej, dobra, mówię cicho.
Jeszcze raz.
Chyba nie ma ich w domu.
O.
No, co teraz robimy?
Może przyjdziemy się jeszcze raz do tej dyskoteki wieczorem.
Dobra, ale przebiorę się, żeby nie wyglądać niepodejrzanie.
Też idę do swojego domu, się przebiorę i spotkamy się za pół godziny.
Dobra, będę czekała. To co, idziemy?
Okej.
To co, pytamy się o Emilii i Pawła?
Okej, dobra, tak zrobimy.
Masz coś? Tak, pytałam się kilku osób, ale nikt nie wie o jej śmierci.
Połóż się. Do tych pory wrócimy jutro.
Dobra.
Ja.
No, kto znowu?
Jessica Górska.
Dobra, pójdziemy na dyskotekę i poczekamy, aż ją zamkną.
Okej.
Dobra, usiądźmy w jakimś kącie.
Ja.
Dobra, muszę iść, trzymaj się.
Cześć. Dobra, to poczekam teraz.
Here's the thing, I was minding my business, doing what I do. I wasn't trying to look.
O, moja głowa. Tymek, co ty tu robisz? Co się w ogóle stało?
Przepraszam, ale musiałem.
Nie rozumiem, co musiałeś?
Musiałem zabić ich wszystkich, bo byli przeszkodą.
People around the world, join hands, start a love train, love train. People around the world, join hands, start a love train, love train. The next stop that we make, we'll make it soon. Gonna tell everybody we're gonna do.